Ty odliczasz?
Sześć, pięć, trzy, dwa,
Jeden. Wszystkie ręce, wszystkie ręce, wszystkie ręce. Jesteście z nami?
Uwaga!
Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw. Pamiętasz to wszystko, co układaliśmy? Ja i ty, najbliżsi nasze sny i czułe myśli. Pamiętasz, jedna myśl, by do ostatnich dni być razem, jak wybrani, realizować wspólne plany. A teraz pozostało mi jedynie twoje zdjęcie. Zapach perfum w łazience przypomina mi ciebie. I szczere obietnice wciąż dawały mi nadzieję, że istnieje szansa, by nie odszedł zapomnienie. Pamiętasz listopad, nasza ostatnia rozmowa. Pamiętasz, takie słowa nie są po to, by budować. Wszystko sypie się łatwiej, zdjęte kwiaty. Na ulicy na mnie patrzysz, ale ja już nie chcę patrzeć, dzwonisz. Ze spotkania ja nie pójdę porozmawiać, nie ma szans. Nie mam już ochoty nic naprawiać i nie tłumacz więcej, że ze mną odeszło szczęście.
Dobra.
Zostaw mnie samego,
Wszystkie rączki do góry, głośno!
Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw. Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw.
Pamiętasz te uczucie i nasze wspólne wiersze? Coś, co było kiedyś dla nas najcenniejsze.
Pamiętasz?
Odnaleźliśmy to sami, nie wiedząc gdzie, bo było wszędzie. Gdy spojrzenia się spotkały,
Mocniej zabiło serce, wciąż myślę o tobie, zamykam zmęczone oczy.
Czuję ciebie, twój lekki dotyk, który czaił się słodkim dreszczem rozkoszy wtedy przy kominku. Młodziej bezgwiezdnej nocy. Chcę pamiętać jak najwięcej chwil, bo dla mnie coś znaczą, wiesz. Zebrać wszystkie w jeden sen ogarnąć, by nie zostać sam. Szukając siebie po omacku, by nie słuchać fałszywych miłości znawców. Zatapiam się w moich marzeniach, tylko serca bicie podtrzymuje moje życie, gdy patrzę w odbicie. Kiedy z tobą teraz sam, bez tożsamości.
Wszyscy głośno, wszyscy głośno,
W mojej pamięci kotku, wiesz.
Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw. Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw. Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw.
Rączki, rączki!
Teraz kiedy siedzę w domu sam, tęsknota niszczy mój świat. Ale nie chcę znowu szukać śladu prawdy pośród kłamstw. Tak, no i co?
Słyszysz, co straciłaś?
Żegnaj, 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 żegnaj. Czy się żegnamy? Nie.